Hej, szybki komunikat. Ostatnie cztery filmy na moim kanale mają dużą aktywność wyświetleń. Jeden z nich był obejrzany aż sześćdziesiąt sześć razy. Jeżeli obejrzysz materiał do końca i przypadnie Ci do gustu, zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz polubienia filmu. Przy okazji chcę podziękować jednemu z moich widzów, SpiderDeadowi, za miły komentarz oraz radę. Okej, lecimy z odcinkiem. Cześć, ja jestem Billy i witam Was na moim kanale w serii Zagrajmy w Sons of the Forest. Witam Was takim pięknym wschodem słońca i dzisiaj w planie nie mam rozbudowania bazy, dalej budowania jej, tylko chciałbym się udać na tą drugą część wyspy i zdobyć rewolwer i yy, katanę i przy okazji jeszcze złotą maskę i do tego kije yy, do gry w golfa. Więc <clears throat> ja już nie będę przedłużał, robię szybkie cięcie i najpierw udamy się do tego punktu tutaj, co jest na mapie przed nami. Dobra, my już jesteśmy prawie przy punkcie docelowym. Szybko wyciągnę łopatę i zacznę kopać. Dobra, to te kopanie wam przewinę, to długo mi zajmie. Dobra, dziurę mamy już prawie wykopaną. O, dokopaliśmy się do schronu. Dobra, to go otwieramy i wchodzimy. Dobra, jesteśmy na dole, trzeba włączyć latarkę i wyciągniemy sobie sikierkę. Dobra. I tu mamy rewolwer. Zajebiście. Naładowany jeszcze. Dobra. Szybko sobie sprawdzimy te tutaj pomieszczenia z tyłu. Nic tu nie ma. <clears throat> Dobra, jednak przełącz na sikierkę i sprawdzimy jeszcze tutaj. Co mamy? Plandekę i coś podnieśliśmy. No szkoda, że telefonu nie można zabrać. Telefon, kalkulator, drugi kalkulator. Ym, co tam jeszcze jest? Dildo? Nie, to chyba latarka. E, lampa. Jakieś klucze, żabka. Dobra. Co jeszcze weź to, tą nitkę i idzie, idziemy dalej. Chyba to wszystko. No.
Dobra, to ja zrobię szybkie cięcie i widzimy się przy następnym punkcie, tym zielonym. I właśnie muszę wam to pokazać. <clears throat> Patrzcie. Stan ym, tą emotykę od yy, picia mam pełną. I właśnie mam, a tą od jedzenia mam na ten głód, yy, mam do połowy. I teraz coś zjemy i ta od picia powinna mi pójść w dół. O. Właśnie teraz to widać. Zjem jeszcze i o. I zeszło mi teraz do połowy. Dobra, zjemy jeszcze ostrygę. Nie, już mi nic nie zeszło. No i teraz musimy się napić. Ale jedzenie nam nie idzie w dół, aha. Dobra. Fajny zamysł. Dobra, lecimy dalej. No właściwie to już jesteśmy przy punkcie. Yy, no dobra, to schron. <clears throat> Taśma od razu sobie podniesiemy. I wejście jest zepsute. Nie da się jakoś tego tworzyć? Chyba że to jest właśnie ten główny bunkier, gdzie kończy się gra. Dobra, to na razie tego nie chcę. To lecimy dalej. Kolejnym naszym punktem jest ten zielony znaczek przy tym jeziorku tam dalej, na górze G P S a. No. To ja robię szybkie cięcie i widzimy się na miejscu. Dobra, spierdalam. Nie spodziewałem się tej wioski tutaj. Właściwie to jest jedna z tych większych wiosek. Dobra, wbijemy się na górkę. Kurwa, nie wskoczy. Dobra, teraz możecie mnie w dupę pocałować. O, tu jest jedna. I tam jest druga. Burza? Ej, nie wierzę, burza. Dobra, lecimy dalej, nie ma co. Dobra, jesteśmy na miejscu. Z nimi jakoś walczyć specjalnie nie chcę, więc wchodzimy od razu do środka. Uuu.
Dobra, czyli tak, latarka. I idziemy. Dobra. Dobra, i teraz tak, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra. Nie, na górze chyba nic nie ma. Tak. Dobra. Ta, to jednak tu. Dobra, w dół. A sami tu nie jesteśmy. To od razu zjemy. Baterie się przydadzą. Łyknij tabletkę. Dobra. Wchodzimy. Oho. Ty, ten jaki stoi nieruchomy. Pan Paluszek.
Get down, son!
Dziadek jak napierdala. Oj, zjadło nas chyba. A nie. Zjadło i wysrało. O kurwa, chyba nas nie strawiło. O kurwa. Myślałem, że tak będzie dalej stał. Ale pa, już nie możemy... Możemy. Kurwa, no jak ja ich nie lubię, oni są ciężcy do zabicia. No kurwa, czym to mogę ich załatwić? Dawaj, dubeltuwa. Żryjów, kurwa. Cztery chyba strzały. Ta. A wcześniej byli łatwiejsi do zabicia. Dwa potrzebowałem strzały, żeby ich zabić. Dziwne. Chyba że tu tylko są tacy mocni. Albo z biegiem gry. O, tu mamy na maksa te ich skóry. Sobie zbierzemy. Dobra, już nie mogę więcej, ale to mogę. Dobra, nic tu więcej nie ma. To jest pan Paluszek, kurwa. Chuj, dawaj, cię załatwię tą.
Albo dobra, nie będę z nim walczył. Tylko rób to po cichu. Dobra, jedzenie. Dobra, idziemy. Co tu mamy? Pistolet, amunicja. Ym, latarka do pistoletu. Alkohol mamy na maksa. To jakieś papiery pewnie też. Ta. Mało ważne. Jedzenie, szmatki, nam amunicja. Tego nigdy za wiele. Też jakieś papiery. Safing cube. Aha. Ym, nic tu więcej nie mam. Lecimy dalej. No ale tam jest pan Paluszek, kurwa, ja tam zbytnio nie chcę iść. <laughs> Kurwa, nie lubię z nimi się bić. Ty, no w ścianie, kurwa jest. Dobra, chyba mnie nie usłyszy, jak będę tak powoli szedł. Aż zaraz mi wyleci na mordę. Ło, kurwa, dwóch ich jest. O, kurwa. Dobra. Albo to był ten sam, tylko się tepnął. Kurwa, tam jeszcze jest. Nie, tam jest jeszcze za drzwiami. O kurwa. Dobra, łeb mu odjebało. Biegnij, kurwa! O kurwa. Trochę się... Dobra, jebać to. Nie mam szans. Chyba że... Kurwa, jeszcze nie to wyciągnął. Przeładuj to. Nie no, kurwa. Dobra, zablokowali się. Kurwa, przeładuj. Proszę, no. O Jezus Boże, już myślałem, że dostanę po piździe. Dobra. <clears throat> Dawaj, tnij tą skórę, przyda się na więcej. Amunicji, tego co ten się w drzwiach, kurwa, zaklinował, ale też możemy z niego coś wziąć. Dobra, no i z tego, co nie? Jeszcze się weźmie. Dobra. <clears throat> Dobra.
Nie, tutaj już nikogo nie ma. To na pewniaka, a nie, tu chyba byliśmy. Kurwa, tu już byłem. Ej, właśnie, bo ja mam jakiś ten... Ym... Latarka. Ta. Latarka i co to jeszcze? Celownik laserowy i... <clears throat> I szyna do pistoletu, aha, dobra. Też jakieś niepotrzebne papiery. A, to jest pewnie o tym artefakcie. Dobra. To idziemy dalej, a jeszcze z tego sobie podniesiemy. Mam nadzieję, że tu sami jesteśmy. Ale słyszę, że coś chodzi. Chyba za tymi drzwiami, kurwa, coś tam będzie. Ja to czuję. Ja mam takie szczęście, że na bank coś tam będzie. Weź ten pistolet. Nie, pistolet. Jakoś czuję się bezpieczniej. <laughs> Dobra, teraz po cichu. Dobra. Kurwa, myślałem, że to jeszcze żyje. No i tu mamy kij base... ten baseballowy, Boże, co ja mówię, kij do golfa. Bierz, yy, też jakieś papiery. Dobra. I tu mamy jakiś alfabet. Yy, dobra. A, to już piłki pozbieraj. Dobra. Ta piłka też się przyda. Te picie też się przyda. Dobra, lecimy dalej. Dobra, góra, dół, góra, dół. Tam chyba nie można, chociaż w sumie tamte drzwi się dało otworzyć. Nie, niestety nie. Dobra. O kurwa. O kurwa. Ale to jest kurwa dzikie. Nie, no co on robi? Wyciągnął kartkę w takim momencie. Spierdoliła z moimi tymi yy, włóczniami. Chodź tu, kurwa. Nie no, te włócznie to jednak są do dupy. Do dupy, ponieważ on powinien już dawno nie żyć. Dobra.
O, czaszkę, dobra, to już mamy na tą lampę w spiżarni. Yy, amunicja typu slug, dobra. Coś jeszcze? Nie, chyba nie ma. Nie. Dobra, idziemy dalej. Te drzwi są zamknięte, a tu? Mam nadzieję, że już tu nikogo nie będzie, bo nie mam zamiaru się bić z kimś już. Dobra, i mamy tą katanę. Mamy to. Dobra, to się przyda. Dobra, tu nic więcej nie ma. Jedzenie. Tu jeszcze szybko zajrzymy, zobaczymy, co jest. O kurwa. Tego się nie spodziewałem, ale to jest szybkie, ale go kurwa pociąłem. Kurwa, rękę mu odciąłem. Dobra, nie ma co się zachwycać. Dobra, mamona, zegarek. Ym. Dobra, piłeczka i to wszystko. I śluz. Fuj, ble. Dobra, i tu mamy... I tu jest ten Timmy. Dobra, wypuścimy go. No, podziękował. Dobra, a my lecimy dalej. <clears throat> Kurwa, no. Muszę tam iść. Kurwa, uniki robi. Dobra, chyba zabite, dobra. Zdechło. Dobra, i tu musimy iść. I to są chyba już drzwi do wyjścia. Ej, coś słyszę i to nie jest przyjemny dźwięk. Coś, kurczę, słyszę i nie wiem, czy to jest... I to nie jest przyjemny dźwięk, ja to od razu mówię. Yy... Co to jest? To sobie od razu stuningujemy. Amunicji dziewięć, piętnaście. Ym. Dobra, wyłączymy latarkę. O kurwa.
Chyba zdechło. No, się przestraszyłem nietoperzy. Chyba zdechło. Ta. Dobra. I tu mamy legendarną złotą maskę. Pięknie, zajebiście. Ciekawe, czy to będzie coś pomagać w tej grze. Bo ta czerwona maska w ogóle nic kompletnie nie pomaga. Dobra. Jakieś czerwone radio. Yy, to jest właśnie ta, jak to się nazywa? Mm, kostnica. Albo jakieś kurwa prosektorium. Deep sleep, dobra, wyłącz to, kurwa, bo zaraz mi coś wyskoczy na twarz. Ale on zamula! New price. <laughs> Jedyne dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kurwa, nie lubię takich miejsc. Ogólnie boję się takich, kurwa, kostnic, takich rzeczy, kurwa. Tak prywatnie teraz mówię. Fu, spierdalam stąd. Kurwa, traumę będę miał do końca życia. Przez tą grę. Yy, latarka. Dobra, spierdalamy. A ten też se znalazł, ten kanibal. <clears throat> Ten mutant znalazł se dobre miejsce. Poży-, po, ten, po, pożywienie ma na miejscu. Kurwa. Ta gra straszna. O. Dobra. Lecimy do wyjścia. Dobra. Kurwa, mogłem sobie w tej kostnicy chociaż grę zapisać. Teraz nie wiem, czy mi te kanibale na twarz nie wyskoczą. Dobra. O, od razu mamy patrol. Dobra, to wiecie co? Ja będę... Tu ucieknę gdzieś w te krzaki. Eee, w te krzaki tutaj ucieknę. Tu. Dobra, nie ma co. Zapisujemy od razu grę. I ja się będę z wami żegnał. I w następnym odcinku będą przygotowania przed zimą, bo już widzę, że się drzewa, że liście drzew już się żółte robią. Więc mamy mało czasu. Mam nadzieję, że dwa odcinki z tego będą. Z przygotowań przed zimą. Dobra, to ja zapisuję grę i żegnam się z wami. Do następnego. Hej!